Nie Ukraińców, tylko zbrodniarzy, kryminalistów, szowinistów spod znaku OUN-UPA, czyli Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów Ukraińskiej Powstańczej Armii. I nie chodzi o żadne pojednanie polsko-ukraińskie, bo to jest fałszywe pojęcie, bo my się nie jednać, ani nie jesteśmy skłóceni z narodem ukraińskim. Jest to naród słowiański. Natomiast jednać się ze zbrodniarzami nie będziemy. I nie będziemy pozwalać na to, żeby stawiać na jednej płaszczyźnie zbrodniarzy nadziewających niemowlaki na kołki w płocie z żołnierzami Armii Krajowej. Po mszy przewidywany jest pochód na krakowskie przedmieście do budynku Wspólnoty Polskiej, gdzie jest na frontonie zamontowana powiedzmy tablica ku czci ofiar ludobójstwa. Osobno jakieś mają być obchody, mniej czy więcej fałszywe, pod egidą ośrodka to prezydenckiego, to Rady Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa, czy IPN-u. To się tam tak kotłuje, że właściwie to ja dokładnie sam nie wiem, kto tam górę weźmie. W każdym razie jest to mniej lub więcej fałszywe i to będzie jakoś osobno się odbywać. To jeszcze nie jest, zdaje się, dokładnie poustalane w terminach. Natomiast o tej mszy to mówię z całą świadomością i to na pewno będzie. Proszę? 11. Czwartek o godzinie 12 na Placu Trzech Krzyży w Kościele Świętego Aleksandra. O 12. Proszę. O 12. Pani Mario, o 12. O 12, o 12, w środku dnia, o 12. Na tym zakończę i przekażę następnym chętnym mówcom. Dziękuję.
Dziękujemy panu Jankowi, koledze Jankowi, bo w Ruchu Narodowym zwracamy się per kolego do siebie, chociaż niektórzy są już po 80, ale to jest sztafeta pokoleń kolegów, którzy walczą, są wierni i zawsze tu są. Proszę Państwa, nie wszyscy wytrzymali, może dla niektórych są nudni, oni to znają, ale szkoda, że nie ma z nami pana Antoniego Guta, który był, a powinien kilka słów powiedzieć, bo to między innymi dzięki panu Antoniemu Gutowi ten pomnik stanął. Jemu powinniśmy być wdzięczni, ale są ludzie związani, którzy z nim współpracują. Jest przedstawiciel Ligi Polskich Rodzin, Pan Jacek, tak? Dobrze. Są przedstawiciele między innymi Ligi Polskich Rodzin, także będę pan bardzo prosił. Natomiast pan Jacek Wójcikiewicz, ten, który od strony rodziny, obrony naszego życia, życia naszych dzieci, bo to jest podstawa, nas się próbuje, krótko mówiąc, biologicznie zlikwidować i obrona tych najbardziej zagrożonych, czyli dzieci w łonach matek, które tak łatwo są wyrywane z tych łon. To jest po prostu zbrodnia, ale to wiemy, że to okupant nam wprowadził. Panie Jacku, kolego Jacku, zapraszam serdecznie. Jacek Wójcikiewicz, Straż Pokoleń od wielu lat.
Dziękuję kolego Sławku. No ja reprezentuję, jak kolega Sławek powiedział, Straż Pokoleń. To jest ruch obrony życia, który od właściwie 30 lat działa w duszpasterstwie Ojców Paulinów na Starym Mieście, w Kościele Świętego Ducha. Natomiast od 27 lat prowadzimy duchową adopcję dziecka poczętego, która niezwykle rozprzestrzeniła się i w Polsce, i można powiedzieć na całej kuli ziemskiej. Jest to naprawdę wielkie dzieło Boże, można powiedzieć dzieło Matki Bożej w tej wielkim zmaganiu cywilizacji śmierci z cywilizacją życia. I naprawdę widzę tutaj wielkie cuda, naprawdę się tutaj dzieją i no sam fakt, że po raz pierwszy ustawa u nas została zniesiona. Pamiętajmy, że ta ustawa w 1920 roku to jest jedno właściwie z głównych założeń satanistów z masonerii, że właśnie zabić tych najmniejszych, tych nienarodzonych. Mówimy tutaj o tych zbrodniarzach, zwyrodnialcach z band UPA, którzy mordowali polskie dzieci w okrutny sposób, ale musimy zdawać sobie sprawę, jak perfidny jest diabeł poprzez jego działalność tutaj, jego emisariuszy, gdzie dokładnie w ten sam sposób mordowanych jest miliony, są różne szacunki, od 40 do 50 milionów dzieci każdego roku na całym świecie i to jest no naprawdę straszne, straszne diabelstwo. Także ja tutaj bym rozpatrywał nawet osobę Romana Dmowskiego, który jest tutaj, zgromadziliśmy się tutaj przed jego pomnikiem. To był wielki człowiek cywilizacji łacińskiej. A co przede wszystkim charakteryzuje polski ruch narodowy? Przede wszystkim bardzo wysoki poziom etyczny, nierozerwalność katolicyzmu z polskością, realizm, realne myślenie, nie jakieś tam bujanie w obłokach, jakieś powstania bezsensowne przeciwko Polsce, tylko polski narodowiec myśli realnie, myśli o tym, co jest dobre dla narodu polskiego, o tym, co jest, ale jednocześnie jest etyczne, ponieważ cywilizacja łacińska przewiduje etykę we wszystkich dziedzinach życia, i osobowego, i rodzinnego, i narodowego, i społecznego. Wszędzie obowiązuje nas 10 przykazań i absolutnie tym właśnie różni się, że nie możemy tego łamać.
Także tutaj, no muszę powiedzieć, trochę zmartwiony jestem, że tak ważna data w naszej ojczyźnie jak 28 czerwca, która jest, no, jeśli nie, właściwie chyba ważniejsza od daty 11 listopada, bo 11 listopada to jest data klęski Niemiec, data podpisania kapitulacji w tym wagonie w Compiègne pod Paryżem i właściwie to był warunek powstania niepodległej Polski. O tym doskonale wiedział Roman Dmowski, że tylko klęska Niemiec gwarantowała niepodległość Polski, bo jak tutaj mieliśmy towarzysza Żuka, który chciał, powiedzmy, jako emisariusz masonerii i socjalistów i wrogów Polski, jego jakieś tutaj chucpy przeciwko Rosji, to automatycznie Polski by nie było. A tylko dzięki wielkiemu geniuszowi Romana Dmowskiego po prostu Polska powstała i Niemcy przegrały wojnę. On doskonale o tym wiedział. On był człowiekiem realistycznie myślącym. Także tutaj no, cieszyło mnie to, że 11 listopada widziałem tylu, to powiedzieć, tej młodzieży